Dzień dobry bardzo. Witam ponownie w mojej pracowni. I dzisiaj chciałem zaprezentować taki obraz, który na pewno kiedyś pokazywałem. Moje słoneczniki. On jest w takiej szerokiej ramie, a wymiary są: wysokość jest pięćdziesiąt bez ramy i siedemdziesiąt do podstawy. Nazwałem je takie Van Thady słoneczniki. Także nie tylko abstrakcją żyję, czasami coś takiego innego. I z pozdrowieniami dla zaglądających na moje profile. Teraz będą wystawy. Na pewno tam dojadę. I do miłego zobaczenia. Niech moc będzie z nami. Dziękuję.